Poduszki i materace marki Livasia z wypełnieniem z naturalnego kapoku to idealny sposób na odprężenie w zgodzie z naturą. Nowoczesna jednokolorowa poduszka z wygodnym siedziskiem to coś, czego nie może zabraknąć w żadnym minimalistycznym domu. To minimalistyczna poduszka do siedzenia, która sprawdzi się na wieczór w większym towarzystwie jako poduszka do relaksu podczas medytacji i jogi, a także jako wygodne miejsce do rozprostowania nóg. Ta nowoczesna, jednobarwna poduszka jest wyposażona w praktyczny uchwyt do przenoszenia. Dzięki temu idealnie sprawdzi się również w podróży. Kapokowe wypełnienie nie odkształca się i jest szczególnie pomocne w przypadku bólu pleców oraz podczas relaksu. Kapok to naturalny surowiec pozyskiwany z drzewa kapokowego. Nasze ręcznie wytwarzane materace są wypełnione w 100% puchem tej rośliny. Wypróbuj włókno kapokowe i ciesz się naturalnym komfortem. Livasia. Kapok zapewniający naturalny relaks.